Dzisiaj pierwszy mecz inauguracyjny, fajne wejście, 3-0 wygrywacie. Ale powiedz mi, jak to z perspektywy bramkarza? Cały mecz praktycznie gra toczy się na połowie przeciwnika. Ty no, przechadzasz się po boisku, ale masz w pewnym momencie bardzo ważną rzecz do wykonania, bo nagle karny, nie? I teraz jak to zrobić? Powiedz, jak ty to właśnie robisz, jak to robią w ogóle bramkarze, że jak się im nudzi na boisku i nagle przyjdzie taka ważna interwencja, co sobie wtedy myślisz?
Nie no, myślę, że bramkarz na pewno na boisku w trakcie meczu nie może się nudzić, cały czas trzeba być skupiony. Tak jak dzisiaj nic się nie działo, w pewnym momencie karny, robota do zrobienia, trzeba obronić. Na pewno cieszy na 0 z tyłu, pierwszy mecz wygrany, patrzymy teraz tylko do przodu.
Właśnie wróćmy jeszcze do tego karnego, bo tak, wygrywaliście 1-0 i ta twoja interwencja, no można powiedzieć, że bardzo wpłynęła na wynik końcowy, bo jakby było 1-1, różnie mogłoby być, chociaż wiadomo, przeważaliście w tym spotkaniu. Natomiast no, ta twoja obrona to była taka, kto wie, czy nie kluczowa.
Tak, no na pewno w jakimś sensie to pomogło, bo gdybyśmy stracili bramkę na 1-1, Wieliczka na pewno postawiłaby się nam, my byśmy musieli się cofnąć, oni by zaatakowali. Jakiś głupi błąd, moglibyśmy stracić bramkę. Ale obroniliśmy się, mądrze zagraliśmy w obronie, utrzymaliśmy się przy piłce i w drugiej połowie w sumie tylko dopełniliśmy formalności.
Jak współpraca z nowymi kolegami, bo wiadomo, że w tym roku połączyliście się z młodszą kadrą juniorów młodszych. No, mieliście kilka sparingów, ale dzisiaj no, nieco ważniejszy mecz. Jak to wygląda na boisku?
No dobrze, chłopcy się w sumie włożyli do drużyny, zapoznali się z kolegami. Na pewno już wcześniej się z większością znaliśmy, bo graliśmy też w juniorach młodszych, a na pewno jest to dobre wzmocnienie, jak widać pierwszy ligowy mecz, pierwszy mecz o punkty, wygrywamy 3-0.
Co można życzyć bramkarzowi, który ma już tyle szczęścia?
No, w sumie, żeby cały czas był skupiony, myślał, patrzył na boisku, co się dzieje, bo zawsze może jakiś głupi błąd, coś się może stać i zawsze musi być gotowy na interwencję.
Dobra, no to jeszcze ci zaśpiewałem, jak schodził tutaj z boiska z treningu Łukasz Budziłek, bramkarz pierwszej drużyny, zapytał właśnie o tą sytuację. Ja mu mówię, że obroniłeś karnego w takim momencie, nie ruszaj się. I Łukasz mówi, przekaż to.
No, na pewno chcę podziękować Łukaszowi, jest to dla mnie duży prezent, Łukasz jest bardzo doświadczonym bramkarzem, jest to dla mnie w jakimś stopniu wyróżnienie.
Super, powodzenia.